Witam, z tej strony Kacper i dzisiaj pokażę Wam protokół Lumeris.Finance, który jest dopiero na testnecie, na sieci JUNO i pokażę Wam, jak go przetestować po to, by załapać się na airdrop, jeśli będzie taki w przyszłości. Pamiętamy, że najlepsze airdropy są retrospektywne i te, które nie zostały powiedziane, że będą. Na Lumeris.Finance możecie y, sprawdzać informacje odnośnie przyszłego airdropa, czy jakichkolwiek newsów na tego protokołu, czy wchodzi na mainnet. Możecie y, zafollowować. Co jest nam potrzebne do sprawdzenia tej platformy? Test potrzebne nam będą testowe JUNO. By dostać testowe tokeny JUNO, wchodzimy w, w serwer JUNO na Discordzie. Musimy zostać potwierdzeni przez bota. Po potwierdzeniu jego captchapy, którą ona wysła. Następnie wchodzimy w Validators i wybieramy Faucet. Wpisujemy, jak wyżej wpisują, znak dolara, request i własny adres JUNO. Oczywiście link do Discorda Wam wyślę w opisie. I wrzucamy Enter, wtedy prześlą nam testowe coiny. Dostałem właśnie cztery Junoxy. Musicie sobie, musicie sobie przełączyć z sieci JUNO na JUNO Uni Testnet, która jest na samym dole portfelu Keplr. I jest tutaj do wyboru cztery, cztery opcje zalokowania swojego JUNO. Ja w każdą bo wkładam cztery dziesiąte, osiem dziesiątych JUNO. Zabonduję. Kolejny zabonduję. Jeszcze jeśli chodzi o airdrop na tym testnecie, to poprzedni airdrop na Kosmosie dał nawet niektórym po czterysta dolarów. Niektórzy dostali mniej, w zależności od tego, ile y, testowali, ale naprawdę warto. Wszystko przechodzi szybko, ładnie działa ten testnet, nie jest to jak y, na niektórych, gdzie wszystko się zacina. A na ostatnim wrzucimy sobie cały JUNO X.
Następnie, by bardziej poużywać tej platformy, powypłacam sobie, yy, powypłacam sobie Unoxy. Zrobię unbonding, unbond all. Tutaj zrobię unbond pięćdziesiąt procent, a na tych dwu-, pierwszych i czwartych poczekam sobie, niech, yy, będą jakieś nagrody do sklejmowania i wtedy je sklejmuję. Ok, to by było na tyle. Yy, dziękuję za obejrzenie. Proszę o subskrypcję i lajka, ponieważ to sprawi, że moje filmy będą widoczne dla większej liczby osób.